Obóz w Turcji powoli dobiega końca. Mamy jeszcze trzy dni przed sobą. Kończymy w zasadzie już zgrupowanie. Można powiedzieć ze strony medycznej, że nie ma tutaj żadnych większych urazów. Wiadomo, pojawiają się jak w każdym okresie przygotowawczym mikrourazy, ale na szczęście w tym sezonie zapanowaliśmy nad wszystkim. Można tu spojrzeć, że wszyscy zawodnicy są w stu procentach przygotowani do ligi. I no co, kończymy w piątek ostatnim sparingiem. Miejmy nadzieję, że, że tutaj również nie wydarzy się nic groźnego i w stu procentach będziemy pełnym składem przygotowani do ligi.
Okres przygotowawczy powoli dobiega końca. Jesteśmy wszyscy zwarci i gotowi na pierwszy mecz ligowy. Na szczęście kontuzji jak na tą chwilę brak. Liczymy, że po ostatnim meczu będziemy wszyscy zdrowi i szczęśliwie wrócimy do Mielca.
Dobij, dobij, dobij jak masz, dobij!